O świcie piętnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w podparyskim więzieniu Saint-Lazare rozpoczął się ruch. Złowróżbny ruch. Taki, który zawsze poprzedza egzekucję. Do celi, w której spała kobieta w więziennym szarym drelichu, wszedł dyrektor więzienia, lekarz wojskowy i pastor. Dużo czasu zajęło im obudzenie kobiety, gdyż poprzedniego wieczora dostała bardzo silny środek nasenny. Gdy się ocknęła, dyrektor więzienia poinformował, że jej prośba o ułaskawienie została odrzucona. Egzekucja odbędzie się za godzinę, powiedział. Następnie strażniczki wyprowadziły ją do samochodu, który ruszył w stronę lasu Vincennes. Nazywała się Margaretha Geertruida McLeod z domu Zelle, ale świat znał jej pseudonim artystyczny Mata Hari. Miała osiemnaście lat, gdy musiała uciekać z Amsterdamu przed skandalem, jaki wywołał jej romans z dyrektorem szkoły. Zamieszkała w Hadze i tam zdecydowała się odpowiedzieć na prasowe ogłoszenie zamieszczone przez kapitana Rudolfa MacLeoda, oficera wojsk kolonialnych, który poszukiwał towarzystwa. Spotkali się w miejscowym muzeum i, ich, i to spotkanie zamieniło się w nadzwyczaj burzliwy, choć krótkotrwały związek. Już po sześciu dniach zaręczyli się, po czterech miesiącach pobrali, wkrótce urodził im się syn, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku Margareta i jej mąż Rudolf MacLeod wsiedli na pokład statku razem ze swoim maleńkim synkiem i wyruszyli do holenderskich Indii Wschodnich, na Sumatrę. Kapitan MacLeod wracał do służby, jaką pełnił od ponad dwudziestu lat w tej holenderskiej kolonii. Margareta urodziła tam córkę, ale ich związek rozpadał się. Okres ekscytacji egzotyczną wyspą trwał krótko, a codzienne waśnie i problemy stawały się nie do zniesienia. Jej mąż odsłaniał prawdziwą naturę żołdaka i hulaki. Ostateczny rozpad małżeństwa nastąpił po śmierci syna, podobno otrutego przez opiekunkę namówioną do tego przez swojego narzeczonego, żołnierza, który chciał się zemścić na kapitanie MacLeodzie za złe traktowanie w czasie służby.
W tysiąc dziewięćset pierwszym roku wrócili do Amsterdamu. Ich małżeństwo już właściwie nie istniało. Sprzeczki i kłótnie były codziennością. Margaretha skarżyła się, że mąż bił ją i nie dawał pieniędzy na życie. Aż wreszcie pewnego sierpniowego dnia tysiąc dziewięćset drugiego roku zabrał córkę i zniknął z mieszkania. Pozostała sama. Musiała znaleźć sposób na życie. Wyjechała do Paryża, aby tam szukać szczęścia jako modelka i choć zrazu nie powiodło się jej, musiała wrócić do Holandii, to w tysiąc dziewięćset czwartym roku ponownie przyjechała do Paryża. Tym razem umiała wykorzystać swą urodę i wpływ na mężczyzn i przy pomocy francuskiego dyplomaty dostała się do jednego z najmodniejszych wówczas salonów Madame Krijewskiej jako orientalna tancerka. Tam zwrócił na nią uwagę właściciel Muzeum Sztuki Orientalnej, który zaproponował jej występy. Prawdopodobnie to on nazwał ją Mata Hari, oko dnia. Występowała w Monte Carlo, Kairze, Wiedniu, Berlinie i Mediolanie. Wszędzie do drzwi jej garderoby pukali zamożni i wpływowi mężczyźni, których bynajmniej nie odprawiała. Wśród jej bardzo licznych kochanków znaleźli się politycy, oficerowie, przemysłowcy. Ba, nawet był tam szef niemieckiego kontrwywiadu i prefekt berlińskiej policji. Oni dawali jej pieniądze, łatwe życie, przyjemności i znaczącą pozycję w towarzystwie. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku gwiazda Maty Hari świeciła już najpełniejszym blaskiem. Otrzymała angaż do słynnej mediolańskiej La Scali, choć występ nie udał się, nie zakończył się sukcesem. Marzyła również i prowadziła rozmowy w sprawie występów ze słynnym baletem Diagiliewa, z którym miała występować w tysiąc dziewięćset dwunastym roku przed carem w Sankt Petersburgu. To również nie udało się. W poszukiwaniu okazji do kontynuowania estradowej kariery Mata Hari wyjechała do Berlina. Był lipiec tysiąc dziewięćset czternastego roku. Oto zdjęcia z pogrzebu arcyksięcia Franciszka Ferdynanda i jego żony Zofii. Zginęli dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku w Sarajewie. To wydarzenie tragiczne dla rodziny, ale zupełnie nic nieznaczące w skali kontynentu i historii, okazało się najbardziej dramatycznym wydarzeniem w historii Europy. Austro-Węgry wykorzystały tę okazję, aby umocnić swoje wpływy na Bałkanach. Rosja, która sama zabiegała o podporządkowanie Bałkanów, wystąpiła przeciwko Austro-Węgrom. Niemcy opowiedziały się przeciwko Rosji. Za Rosją ujęła się Francja. Europa w błyskawicznym tempie zaczęła staczać się w wojnie.
Na ulicach europejskich stolic maszerowały wojska i długie kolumny rekrutów. Odbywały się wiece za i przeciw wojnie. Ale lawinę, jaką uruchomiła śmierć arcyksięcia Franciszka Ferdynanda i jego żony Zofii, już nikt nie potrafił zatrzymać. I wszystko to działo się w czasie, gdy Mata Hari przebywała w Berlinie. Bardzo bogate życie towarzyskie, jakie Mata Hari prowadziła w Berlinie, zwracało na nią uwagę. I dalszy pobyt w stolicy Niemiec, gdy już wybuchła wojna, mógł być dla niej niebezpieczny, gdyż władze Niemiec traktowały ją jako obywatelkę wrogiego państwa. Podobno skonfiskowały jej futra i biżuterię, co miało istotne znaczenie dla dalszego rozwoju sytuacji. Jednakże w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku Macie Hari udało się wyjechać z Berlina i wróciła do Amsterdamu, gdzie dała ostatni swój sceniczny występ na deskach Teatru Królewskiego w Amsterdamie. Ten występ zakończył się całkowitą klapą. czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wojska niemieckie uderzyły na Belgię i brutalnie łamiąc słaby opór neutralnego państwa, wtargnęły do Francji. Szybko zbliżały się do Paryża, co bardzo zaniepokoiło Wielką Brytanię. Upadek Belgii, a następnie Francji mógł mieć dla Brytyjczyków ogromne znaczenie. Zza kanału La Manche zaczęły napływać pierwsze oddziały brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego. Wojna ogarniała kontynent, ale wszystkie walczące strony uważały, że zakończą ją bardzo szybko. Nie było w Europie dowódcy ani polityka, który śmiałby twierdzić, że walki trwać będą dłużej niż dwa tygodnie. W tej wojnie nikt nie docenił siły nowej technologii. Działa i karabiny maszynowe dziesiątkowały atakujących, gdy tylko wyskoczyli z okopów. Każda próba przełamania frontu kończyła się hekatombami ofiar. Rozstrzygnięcie nie nadchodziło. W końcu tysiąc dziewięćset czternastego roku na froncie zachodnim armie niemieckie, francuskie i brytyjskie zapadły w okopach. Rozpoczęła się straszna wojna pozycyjna, w której celem było wykrwawienie wroga. Wydawałoby się, że Paryż żył normalnym życiem, nie wiedząc o potwornościach frontu. Mata Hari, znudzona życiem w Hadze, uznała, że gdy wróci do Paryża, znowu olśni swym tańcem tamtejszą wdzięczną publiczność. Jednakże mimo pozorów normalnego życia Paryż zmienił się. Na scenach kabaretów nie wystawiano już roznegliżowanych scenek. Nawet tam zapanował duch patriotyzmu.
W czasie, gdy na frontach ginęły tysiące francuskich żołnierzy, paryska publiczność nie chciała już oglądać erotycznych tancerzy. Transzeje przecięły Europę. Francja krwawiła, lecz Mata Hari zdawała się nie dostrzegać tego. Postanowiła pojechać do Paryża, aby tam występować. Jednakże ze względu na wojnę, ze względu na te transzeje, podróż z Amsterdamu do Paryża była nadzwyczaj długa. Trzeba było statkiem płynąć do brytyjskiego portu, stamtąd płynąć do portu hiszpańskiego, pociągiem dojechać do Madrytu i dopiero z Madrytu pociągiem można było dotrzeć do Paryża. I w taką podróż udała się Mata Hari. Jednakże w brytyjskim porcie Folkestone czekała ją przykra niespodzianka. Bardzo nie spodobała się brytyjskiemu urzędnikowi imigracyjnemu. Zapisał w swoim notatniku, w swoim służbowym notatniku: wypadła niezadowalająco, nie powinna otrzymać zezwolenia na wjazd do Zjednoczonego Królestwa. Ta notatka brytyjskiego urzędnika uruchomiła wielką machinę kontrwywiadu. Mata Hari nie wiedziała o tym, że przeciwko niej zaczęły działać kontrwywiad brytyjski i francuski. drugiego lutego tysiąc dziewięćset szesnastego roku rozpoczęła się bitwa pod Verdun. Mijały tygodnie, a potem miesiące zażartych walk. Przesunięcie frontu choćby o kilkaset metrów pochłaniało tysiące ofiar. Drugi rok wojny nie przynosił żadnych rozstrzygnięć, tylko straty. Gdy w czerwcu tysiąc dziewięćset szesnastego roku Mata Hari przybyła do Paryża, zainteresował się nią francuski kontrwywiad. Stale podążało za nią dwóch agentów kontrwywiadu, znamy ich nazwiska, Monnier i Tarlet. Wkrótce zorientowała się, że jest śledzona, zorientowała się też, jak daleko posunięta jest ta opieka. Podsłuchiwano jej rozmowy telefoniczne, przeglądano korespondencję, a kiedy wyjeżdżała poza Paryż, bardzo starannie przeglądano jej bagaże. Raporty z tej inwigilacji trafiały na biurko kapitana Georgesa Ladoux, szefa francuskiego wywiadu i kontrwywiadu. On zdecydował się zwerbować Matę Hari i pewnego sierpniowego dnia przyszedł do jej mieszkania. Przyjęła jego ofertę, a nawet zaproponowała nadzwyczaj interesującą akcję. Otóż stwierdziła, że uwiedzie niemieckiego następcę tronu, kronprinca. E, przedstawić kronprincowi Matę Hari miał jej były kochanek generał Ferdynand Moritz von Bissing, e, dowódca wojsk, niemieckich wojsk okupacyjnych w Belgii. Zaś do Bissinga miał ją doprowadzić inny kochanek, Karl Kramer. Kapitan Ladoux przyjął tę propozycję. Przyjął nawet żądanie bardzo wysokiej nagrody dla Maty Hari, miliona franków.
Dlaczego zgodził się na to? Wiedział, że Kramer, o którym wspominała Mata Hari, był niemieckim agentem. Zdawał sobie sprawę, że przystąpienie do realizacji tego przedsięwzięcia będzie oznaczało uwikłanie Maty Hari w sprawy niemieckiego wywiadu. Są dwie odpowiedzi. Możliwość dotarcia do Kronprinza była dla niego tak ważna, że gotów był przystać na każdą cenę. Jest odpowiedź druga. Chciał uwikłać Matę Hari w działania niemieckiego wywiadu. Kapitan Ladeau zastawiał pułapkę, a Mata Hari w tę pułapkę wpadła. Drugi rok wojny. Tysiące, setki tysięcy żołnierzy zmierzają na front. Milionowe armie żyją w okopach, wśród szczurów i wszy. Żołnierze zaczynali się buntować. Zapominali, o co walczą i dlaczego cierpią tak strasznie. A końca wciąż nie było widać. Front wciąż pochłaniał nowe ofiary. Zmagania pod Verdun zakończyły się jedynie ogromnymi stratami dla obydwu stron. Niemcy i Francuzi pogrzebali tam co najmniej pół miliona żołnierzy, nie zyskując nic. Krwawa łaźń trwała nadal. Generał Joffre, głównodowodzący wojskami francuskimi, został zmuszony do rezygnacji. Niemcy również zmienili głównodowodzącego. Generała Falkenhayna zastąpił Paul von Hindenburg. Niewiele to zmieniło. Zima tysiąc dziewięćset siedemnastego roku nie przyniosła spodziewanego rozstrzygnięcia. Mata Hari otrzymała pierwsze poważne ostrzeżenie, lecz zlekceważyła je. W czasie kolejnej podróży z Paryża do Amsterdamu, która musiała prowadzić przez Wielką Brytanię, w brytyjskim porcie została aresztowana. Zarzucono jej, że jest Klarą Bendix, niemieckim szpiegiem. Ciekawe, do dzisiaj nie udało się ustalić, czy w ogóle Klara Bendix istniała. Niewykluczone, że kontrwywiad brytyjski użył takiego wybiegu, aby mieć pretekst do zatrzymania Maty Hari i żeby zmusić ją do ujawnienia różnych spraw. I ten wybieg się udał. Otóż e, tancerka przerażona konsekwencjami zdecydowała się ujawnić, że pracuje dla wywiadu francuskiego. Oczywiście Brytyjczycy natychmiast skontaktowali się z kapitanem Ladeau. On jednak nie potwierdził, że Mata Hari jest jego agentką. Jednakże Brytyjczycy zwolnili ją zapewne dlatego, że nie chcieli mieć kłopotów ze słynną tancerką. I ona już bez przeszkód mogła dotrzeć do Madrytu. W tym samym czasie francuska stacja nasłuchowa na wieży Eiffla zaczęła odbierać niemieckie radiogramy z Madrytu do Berlina, utajnione za pomocą szyfru złamanego przez Francuzów. Wspominały o agencie H dwadzieścia jeden. Tylko informacje o tym agencie przesyłano z Madrytu utajnione szyfrem, który Francuzi znali. Dlaczego niemieckiemu wywiadowi zależało na tym, aby francuski kontrwywiad dowiedział się o tym agencie? Czyżby kryptonimem H dwadzieścia jeden oznaczono Matę Hari?
trzynastego lutego tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, tuż po powrocie z Madrytu do Paryża, Mata Hari została aresztowana i osadzona w strasznym więzieniu dla prostytutek Saint-Lazare pod Paryżem. Dowodów przeciwko niej właściwie nie było. Cóż miał kontrwywiad? Depesze przechwycone, wysyłane przez Niemców z Madrytu do Berlina, w której wspominało się o agencie H dwadzieścia jeden oraz tajemniczą buteleczkę znalezioną wśród kosmetyków Maty Hari. Eksperci uznali, że jest to atrament sympatyczny, służący do utajniania pisma. Zaś Mata Hari dowodziła, że to środek antykoncepcyjny. No cóż, atramentem sympatycznym może być wiele substancji, na przykład mleko, sok z cytryny, czy nawet mocz. Tak więc dowody były bardzo, bardzo słabe i na ich podstawie skazać Maty Hari na pewno nie można byłoby. Do czasu, kiedy ona sama dostarczyła dowody przeciwko sobie. Było to w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, po dwóch miesiącach spędzonych w więzieniu. Mata Hari przyznała, że w tysiąc dziewięćset szesnastym roku przyszedł do niej Niemiec Karl Kramer i zaoferował dwadzieścia tysięcy marek, a więc sumę dość znaczną, za dostarczanie szpiegowskich informacji, które miała przekazywać jako agent H dwadzieścia jeden. Twierdziła, że przyjęła te pieniądze, gdyż uważała je za rekompensatę za futra i kosztowności zarekwirowane przez rząd niemiecki w tysiąc dziewięćset czternastym roku, gdy była w Berlinie. Twierdziła również, że nigdy żadnych szpiegowskich informacji nie przekazała. Ale to już nie miało znaczenia. Dowody zostały znalezione i jej los został przesądzony. Na froncie francuska ofensywa ugrzęzła, przynosząc ogromne straty. Naród zmęczony trzyletnią wojną nie chciał już się z tym pogodzić. W Rosji fala strajków i niepokojów w wojsku zmusiła w marcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku cara do abdykacji. Ale sytuacja pozostawała nadal napięta, gdyż nowy rząd nie zdecydował się zakończyć wojny. Na froncie żołnierze wychodzili z okopów i bratali się. Nie chcieli już walczyć. Mieli dość tej wojny. Wojsko wrzało, gotowe podnieść bunt przeciwko oficerom i zmieść nowy rząd. Te nastroje rozlewały się szybko po całej Europie. Sytuacja we Francji też nie była lepsza. Rządy zmieniały się szybko, a w wojsku groził wybuch nowej fali buntu. Wskazanie na wroga winnego niepowodzeń, rzucenie na żer tłumu osoby tak znanej i budzącej takie emocje jak Mata Hari było zabiegiem propagandowym mającym duże szanse powodzenia.
Czy Mata Hari była szpiegiem? Tak, choć nie zdawała sobie z tego sprawy. Ona uważała, że tak jak na scenie, w życiu odegra swą największą rolę. Rolę, do której była stworzona. Uwiedzenie następcy tronu, za co miała otrzymać wspaniałe honorarium – milion franków. Nie rozumiała, że nie jest to scena, że zaczyna bardzo niebezpieczną grę, której nie umie grać i w której stawką jest jej życie. Nie ustalono do dzisiaj, dlaczego wywiad niemiecki zdecydował się zdemaskować, ujawnić, zrzucić winę na Matę Hari. Dlaczego z Madrytu wysyłano szyfrogramy, o których Niemcy wiedzieli, że Francuzi mogą je odczytać. Tego nie wyjaśniono do dzisiaj. Natomiast wiemy, dlaczego kapitan Ledoux doprowadził do aresztowania i skazania Maty Hari. On od początku był przekonany, że jest ona szpiegiem niemieckim, lecz nie miał dowodów. Postanowił więc te dowody stworzyć. Zaproponował jej współpracę. Kazał nawiązać współpracę z Niemcami i zbierał te dowody. Wiedział, że jest bardzo niedoświadczoną agentką i że będzie musiała popełnić bardzo wiele błędów. Popełniła te błędy. A on wykorzystał to, aby postawić ją przed sądem i skazać na śmierć. piętnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku o szóstej rano Mata Hari została rozstrzelana.